No to jedziemy. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was bardzo serdecznie w Łodzi, w Crossrage. Ja nazywam się Maciej Jagusiak, czyli Pan Jagoda, i dzisiejszym moim gościem jest jeden z najbardziej doświadczonych trenerów ze świata sportów siłowych. Człowiek, od którego de facto zaczęła się moja przygoda z odważnikami kulowymi poprzez kurs trenera personalnego online. Wiktor Kawka.
Witam serdecznie.
Jak Wiktor zaczął wymieniać wszystkie swoje tytuły, które przez pewnie 20 lat swojej przygody z byciem jako trener, to chyba minęła minuta. Czego Wiktor nie zrobił, tego nie wiem. Zaimponował mi bardzo i to była jedna z osób, która pchnęła mnie bardzo mocno i w dobrym kierunku i wierzę, że dzisiejsza rozmowa znowu Was także pchnie do tego, że technika jest ważna w każdej dyscyplinie sportu. A jak to jest właśnie w tym, czym Ty się zajmujesz?
A więc tak, jeśli chodzi o technikę wykonywania ćwiczeń, podstawa podstaw, tak? Jeśli chcemy wejść jakikolwiek ciężar, musimy nauczyć się technicznie, będzie nam dużo łatwiej zrobić jakikolwiek poprawny ruch, nawet z dużo większym ciężarem.
Okej, dobra, to ja Cię może zapytam tak troszeczkę wywrotowo. A skąd bierze się, albo skąd mogła wziąć się taka opinia, że techniki w bieganiu nie trzeba się uczyć?
Trzeba się uczyć techniki biegania.
Dobra, okej, ale jak myślisz, skąd mogła się wziąć, albo skąd wzięła się, nie mogła się, bo ona się wzięła, że większość trenerów biegania w ogóle techniką biegania się nie zajmuje, wychodząc z założenia, że każdy ma swoją technikę i jej nie trzeba się uczyć.
Prostej przyczyny. Ludzie nauczyli się chodzić, na początku biegali na podwórku, uznali, że każdy ma swój sposób biegania i to jest najlepsze, co może być. Nie zgodziłbym się z tym, ale to już jest bardziej dłuższy temat, bardziej pod Twoim kątem, jeśli chodzi o naukę biegania. Jednakże każdy powinien się uczyć ruchu, czy to będzie swing, większość trenerów, czy to będzie crossfit, guerrilla sport, hardstyle, czym ja się zajmuję. Każde ćwiczenie ma swoją specyficzną technikę. Czy to będzie dwubój olimpijski, trójbój siłowy, jest technika wykonywania ćwiczeń. Każdy ruch, raczkowanie, przysiad, nawet bez obciążenia własnego ciała, ma odpowiednią technikę. Tak samo bieganie ma odpowiednią technikę.
Okej. Co by się stało, jeżeli Przyszedłem do Ciebie na zajęcia i zobaczyłbyś, że podchodzę do sztangi, albo nawet nie do Ciebie na zajęcia, tylko gdzieś z boku patrzysz, podchodzę do sztangi, na której jest z 80 kg i już robiąc przysiady bez sztangi w ramach rozgrzewki widzisz, że moje kolana lecą do środka. Zareagowałbyś?
Tak. Jeśli chodzi o moją pracę, tym co się robię na co dzień, tak to by była reakcja, nauka w tym momencie używania pośladka, używania czwórki, używania dwójki, używania przepony, otwarcia klatki piersiowej, czy w ogóle masz zakres, żeby złapać tą sztangę, czy na przykład lepszy będzie w tym momencie goblet squat z ketlem, czy zercher squat, czy front, czy safe bar. Dużo zmiany do tego dochodzi, ale nie zawsze przysiad ze sztangą na plecach jest odpowiedni dla osób, któremu schodzą się kolana do środka i nie umie używać pośladka do tego, czy w ogóle zejść głęboko z obciążeniem własnego ciała.
Dobra, ale tak już weszliśmy troszeczkę dalej. A powiedz mi, skąd w ogóle się wziąłeś, od jak dawna siedzisz w sporcie, można tak to powiedzieć, i bo wiem, że przygotowujesz dużą grupę osób albo przygotowałeś, pomagasz także biegaczom. Jeżeli mógłbyś już od razu rozwinąć temat, jak widzisz trening siłowy u biegaczy, na co oni powinni zwrócić uwagę?
Znaczy moja przygoda akurat z ciężarami pod tym względem zaczęła się notabene właśnie od biegania, bo ukończyłem kilkadziesiąt, 21 biegów górskich powyżej 100 km, kilka tam krótszych. Wielką wadą, jeśli chodzi o biegaczy górskich, było to, że były wielkie nogi, słaby korpus, a w szczególności gdy były to biegi self-supported z plecakiem na plecach, brzuch wysiadał, klatka piersiowa wysiadała, plecy wysiadały i to była największa zmora, jeśli chodzi o mój sposób widzenia tego. A druga sprawa, aspekty wizualne, nogi wielkie, szczuplutcy, niezbyt to estetycznie wyglądało. Na początku wiadomo, że to była też przygoda o nazwie, dla większości biegaczy w sumie jakby nie było, to jest tak, że chcę biegać, chcę schudnąć. A nie do końca tędy droga, przynajmniej z mojej perspektywy, bo można zrobić dużo fajniejsze spalanie za pomocą ciężaru niż w tym momencie samego biegania. Bieganie jako uzupełnienie, czy notabene trening siłowy jako uzupełnienie biegania się lepiej zazębiają niż w tym momencie tylko jedna specyfika sportu.
Okej, powiedziałeś bardzo ważną rzecz i szczerze powiedziawszy, nie miałem w ogóle zamysłu, żeby ten temat rozwijać. A propos, może obalmy ten mit, że bieganie jest najlepszym sposobem na schudnięcie.
Nie, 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 nie. To wbrew pozorom jest jednym z gorszych sposobów na schudnięcie z prostej przyczyny. Jeśli w tym momencie zaczynamy biegać, robimy sobie większe dyspensy, jeśli chodzi o jedzenie, więc w tym momencie się obżeramy jeszcze więcej. Skończyłem trening, należy mi się nagroda, zjedzmy sobie dwie pizze.
No właśnie, ale to jest jedna kwestia. Jeżeli ktoś dojrzał do tego, żeby schudnąć, to raczej nie ma dwukilogramowej nadwagi, tylko raczej ta nadwaga będzie 20-30 plus.
Tak.
Jeżeli on zacznie biegać, no to...
Stawy pójdą niestety.
No właśnie, to co ty byś polecił osobie, która chciałaby schudnąć?
To już zamiast biegania, nawet Nordic Walking, chodzenie z kijkami, żeby odciążyć delikatnie swoją wagę, opierając się na kijku.
No ale przecież Nordic Walking to ja uwielbiam. Za to to jest przez większość osób traktowane jako sport dla seniora, emeryta, dla kogoś, kto już jest bliżej tamtego świata.
Dobra, to może abstrahując w tym momencie Nordic Walking, zwykły chód. Spójrzmy na Korzeniowskiego, jakim tempem kończy dystans 50 km. Sorry, ale większość z Was nie biega w takim czasie maratonu, jak on po prostu w stanie go przejść. Więc Nordiciem poważnie mamy... Znaczy, chodzenie daje nam większe spalanie szybkim tempem niż wolniejszy trucht. Więc to już jest wyższa podaż stawów.
No i nie obciążam przede wszystkim stawów kolan, które u większości osób generują bardzo duże problemy. Czyli komunikat do osób, którym przyjdzie do głowy, chciałbym zrzucić kilogramy, to zacznę biegać, to jest jedna z najgorszych sposobów, dzięki którym można zafundować sobie problemy z kolanami, a jeżeli spodoba nam się w bieganie, bo najczęściej tak się dzieje, bo wydzielają się fajne endorfiny, to po miesiącu czy po dwóch, jeżeli zaczną nas boleć kolana i zabierzemy nam tą dawkę, to bardzo szybko ten efekt jojo może być notowany.
Potem jakby nie było, pamiętajmy o jednej rzeczy, jeśli chodzi o chudnięcie, zaczyna się to w kuchni. Jeśli zmienimy swoje nawyki żywieniowe, będzie dużo łatwiej ograniczyć. Potem pamiętajmy też jeszcze jednej rzeczy. Większość ludzi je za mało pozytywnych rzeczy, <laughs> bo najeść się w tym momencie, abstrahując chipsami, hamburgerem, pizzą, nie ma największego problemu, ale zjeść na przykład taką podaż mięsa, warzyw, zaczyna być problem.
Dobra, przychodzi do Ciebie biegacz. Jakie najczęściej widzisz braki?
Przede wszystkim brak aktywnej stopy. I to nie tylko u biegaczy. To jest pierwsza sprawa. Dwa.
Co rozumiesz pod, dobra, poczekajcie. Co rozumiesz pod pojęciem brak aktywnej stopy? Czy to, że stopa jest słaba, czy mobilna, czy niefunkcjonalna, czy wszystko razem?
Wszystko razem. Po pierwsze, zakres stopy i to w każdym zakresie. Czy jest w stanie nawet rozłożyć palce, złapać podłogę, czy ma w miarę luźne rozcięgno podeszwowe. Dużo jest zmiennych, ruchomość w stawie skokowym.
Dużo jest tego, potem Achilles, przykurcze, większość, znaczy większość, może powiedziałem, że większość, bo tak ma się już moda zmienia pod tym względem, ale gdy ja jeszcze zaczynałem bieganie no, paręnaście lat temu, dla większości biegaczy skłon w przód, żeby sięgnąć podłogi rękoma, to była abstrakcja z powodu przeciągniętej dwójki.
Nadal jest to abstrakcja.
No ale już mniej niż kiedyś.
Nie jest, nie jest. Wydaje ci się.
Jest, okej.
Wiesz co, żyjesz w swojej bańce, ja też w niej żyję, za to jak prowadzę czasami warsztaty i przyjeżdżają do mnie osoby, które, no to ja widzę, co się dzieje, jak prowadzę taki rozruch w połowie obozu, w połowie zajęć, taki 10-minutowy, troszeczkę mobilności, troszeczkę elastyczności, to większość osób, jak się schyla, to palcami ledwo dotknie.
Mhm. No dobra, okej, to żyję w bańce.
Żyjesz w bańce zamkniętej, w fajnej bańce, ale jednak w bańce.
<laughs> Ale poważnie, kilkanaście lat temu to poważnie już w ogóle była abstrakcja, bo ludzie nawet nie sięgali do połowy łydki, więc umówmy się, że jak sięgają podłogi, to już jest naprawdę nieźle.
Patrzysz w niefunkcjonalna stopa, jeżeli byśmy to sobie tak mieli wrzucić, nie?
Mhm. Określić. Mhm.
Określić. Większość, inaczej, teraz temat stopy stał się już jakby troszkę bardziej, jest większą świadomość tego, że powinniśmy pracować, jeżeli chodzi o trening stopy, czyli chodzimy w butach minimalistycznych, czy na boso, czy w butach, gdzie mają szeroki w przód, co poza stopami.
Mhm. Przede wszystkim kolejna sprawa, pośladek. Większość biegaczy używa czworogłowego uda, przodu uda. Rzadko kiedy używają dwójki.
Mhm.
O pośladku zapomnijmy, jeśli chodzi o biegi, w szczególności płaskie, bo jeszcze jak ktoś biega w górach, to powiedzmy, że ten pośladek jest aktywny.
Mhm.
Potem praca stopy i stabilizacja pośladkowego średniego jest troszkę inna, więc ten pośladek pracuje, ponieważ non stop pod górkę, stromo, pod kątem, gdzieś po kamieniach przeskoczymy, to gdzieś tam pracuje.
Mhm.
Ale jeśli chodzi o płaski teren, czy to będzie asfalt, czy tartan, rzadko to bywa, że pośladek pracował. Kolejną sprawą przepona. Przeważnie zginacz biodrowy zablokowany, więc nie ma pełnego rozciągnięcia.
Mhm.
Przepona nie pracuje i klatka piersiowa zamknięta.
Mhm. Mhm.
Co właśnie niestety brakuje bardzo mocno, jeśli chodzi o biegaczy. To chyba się mówimy w górach, także nie mamy plecak na sobie i nagle po prostu klatka piersiowa zapadnięta, plecy nie trzymają, brzuch nie trzyma. Masakra.
No właśnie, to co pokazałeś, to akurat będzie zmorą chyba naszych czasów, ze względu na to, że większość z nas siedzi za dużo przed komputerem w takiej pozycji i potem jak zaczynamy biec, no to jak w takiej pozycji mamy użyć przepony? No nie ma bata, żeby użyć przepony i potem widzimy osoby, które, o, to jest w tego typu ruch.
No nie ma możliwości. Mhm.
Czyli jeżeli przychodzi do Ciebie biegacz, zacząłbyś od stopy, a potem Wzmacniałbyś go całościowo?
Tak. Jeśli miałbym go wzmocnić za pomocą ciężaru, robiłbym duże kompleksy wielostawowe ćwiczenia, na pewno nie bym nie robił ćwiczeń izolowanych stricte. Jeśli miałbym robić przysiad w pełnym zakresie ruchowym, nie na pewno jakieś połowiczne, ewentualnie dodałbym jakieś tempo, czyli przykładowo 4 sekundy w dół, dynamiczny wyprost. Jeśli miałbym w tym momencie polecić jedno z ćwiczeń, które miałbym wykonywać, dwa ćwiczenia, które miałbym wykonywać do końca życia z biegaczami, to na pewno by był to swing, żeby aktywować mocno dwójkę i na pewno tureckie wstawanie, bo jest wielostawowym ćwiczeniem. I szczerze chyba wszyscy moi podopieczni umieją tureckie wstawanie robić.
No tureckie wstawanie, jak i swing, no to są genialne ćwiczenia i tutaj będzie mała anegdotka. Ja ją opowiadam zawsze jako po prostu dowcip. Wiktor jest jedyną osobą, która podjęła się chyba prowadzenia na początku pandemii prowadzenia kursu na trenera personalnego online i nie ukrywam, że miałem niesamowitą frajdę, kiedy z 30 paru osób, które były w warsztacie, jak Wiktor wywołał jakąś osobę, dobra, to ty teraz pokaż, jak Wiktor zademonstrował tureckie wstawanie. No ale ja nie mam ketla. Inna osoba, ja też nie mam ketla, ja też nie mam ketla. Kurwa, to kto ma ketla? <laughs> Tak, tureckie wstawanie jest super, za to ze świecą szukać biegacza, który by potrafił to ćwiczenie wykonać.
Tak, niestety tak, ale umówmy się, że akurat w tym, co ja specjalizuję, znaczy w hardstyle'u, instruktorów naprawdę jest bardzo dużo w Polsce, bo ponad 100 osób. Jesteśmy w stanie znaleźć w swoim mieście czy blisko gdzieś swojego zamieszkania osobę, która nas nauczy tego ćwiczenia.
Ja myślę sobie, że nauczyć nauczy, za to problem jest zupełnie gdzie indziej, w mentalności biegaczy. Wierzę, że Was troszeczkę zmotywujemy do zmiany tego myślenia, że biegacze boją się zabrania tego jednego treningu biegowego kosztem w treningu siłowego, na którym będziemy się uczyli w tego typu rzeczy, no bo ja nie zrobię tych 10, 12, 15 kilometrów.
Dobra, to pójdźmy troszkę w bok z bieganiem. Jaki sport jest najbardziej ogólnorozwojowy według Ciebie? Oczywiście nie mówię o kontuzjach, bo to jest inna kwestia, ale jaki sport?
Nie mam pojęcia, nawet się w tym momencie nie będę zastanawiał.
Futbol albo rugby. Jesteśmy przestronnie przygotowani.
Hmm?
Biegamy na boisku i to wcale nie mało. To nie jest piłka nożna, że pobiegniemy sobie 90 minut. Tam rzeczywiście chłopaki biegną sprintem, mają pełne starcia, pełne klincze, podnoszą duże ciężary.
Mhm. Mhm.
Są rewelacyjnymi sprinterami, bo chłopaki biegają naprawdę po 100 metrów w okolicach 12-11 sekund, tak naprawdę pełnym sprintem i to nie tylko raz.
Mhm.
One tych sprintów robią pełno. Czyli ogólne przygotowanie motoryczne ich jest rewelacyjne. Biegacze sami w sobie, okej, mamy specyfikę sportu, mamy specyficzny ruch, ale nie jesteśmy wszechstronni. Potem umówmy się, że na bieganiu życie się nie kończy. Czasami trzeba wnieść lodówkę na górę.
Mhm. No, cokolwiek, albo ściągnąć garnek.
Wyciągnięcie ręki, cokolwiek. No, nie samo bieganie, tak? Musimy być wszechstronni. Nauczyliśmy się jako paręset lat temu, parę tysięcy lat temu polować. Trzeba było pobiec za zwierzyną, trzeba było ją upolować, trzeba było ją przytaszczyć do domu, żeby nasza partnerka w tym momencie sprawiła to jedzenie i ugotowała nam obiad. A nagle tylko biegniemy, gonimy pożywienie i nagle co dalej?
Mhm. Okej. A jak myślisz, z czego wynika taka niechęć, strach przed odwiedzeniem siłowni, przed tym, żeby zacząć dźwigać ciężary?
Przede wszystkim ludzie się boją techniki, boją się krytyki innych ludzi, bo ktoś spojrzy z boku. Okej, mogę sobie pobiec w lesie, nikt mnie nie widzi, jest fajnie, czuję się bezpiecznie. Ewentualnie mam jakiś rozpisany plan treningowy, mam zrobić przykładowo, nie wiem, 6 km biegania, tyle i tyle skipu A, tyle i tyle skipu C, później jakieś sprinty i to jest łatwe, tak mogę wykonać to wszędzie. Jeśli chodzi o siłownię, trzeba się wybrać, trzeba wziąć ciuchy na zmianę, trzeba się przebrać. Osoby nas inne z zewnątrz widzą. Kolejna sprawa, boimy się tego, że ktoś oceni naszą technikę, a jako ludzie niestety boimy się krytyki innych ludzi. Nie wiem, czym to jest spowodowane, bo tak jak rozmawialiśmy przed programem, i im osoba więcej wie, tym mniej się boi krytyki innych ludzi. Docenia uwagi innych, czy nawet, tak jak tłumaczyłem tak samo w początku, jeśli ja idę na jakieś szkolenie i są 3 nowe rzeczy, które jestem w stanie wykorzystać, to jest to dla mnie rewelacyjne szkolenie.
Mhm.
Tak samo tutaj, jeśli ja idę na siłownię i złamię tą barierę niechęci do tego, że są nowi ludzie, będą mnie oceniać, to jestem w stanie dużo więcej zyskać dla samego siebie i z własnego rozwoju, niż tych negatywnych rzeczy.
Mhm. Tak. Myślę sobie, że strach przed oceną jest taką ważną kwestią, choć nie wiem, czy nie ważniejszą będzie to, że wiele osób boi się, że jak zaczną dźwigać ciężary, to od razu, wiesz, będą koksami.
Nie, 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 nie. To tak nie działa niestety. Żeby przytyć, trzeba się namęczyć. Wiem sam po sobie, że dla mnie przybranie przy mojej wadze to jest naprawdę abstrakcja. Jeśli trzymam w miarę jedzenie, to wolę się bardziej rozwijać siłowo niż w tym momencie muskularnie. Nie jestem kulturystą, nigdy nie będę i nigdy nie byłem.
Bardziej wolę po prostu być osobą sprawną, czyli jestem w stanie się podciągnąć, jestem w stanie zrobić wymyk na drążku, jestem w stanie przebiec te 100 metrów bez większego problemu, czy dobiec nawet do autobusu bez zadyszki, czy iść w góry i przejść sobie w tym momencie 12 godzin bez większego problemu, tak?
Czyli właśnie, sprawność. Czy uważasz, że biegacz jest sprawny?
W dzisiejszych czasach.
No. Nie, bo ty już widzę, że chciałeś to dyplomatycznie ująć.
Znaczy nawet nie dyplomatycznie. Osoby, które zaczynają biegać na poziomie takim bardziej zaawansowanym, doceniają swoją sprawność. Osoby, które przykładowo, nie wiem, no sam po sobie wiesz, także w tym momencie, jak już się zająłeś tym rzeczywiście intensywnie i zagłębiłeś się bardzo w ten temat, wiesz o tym, ile trzeba poświęcić dodatkowo, nie licząc biegania, żeby być lepszym biegaczem.
Mhm. Mhm.
Czy to będą crossfiterzy, cokolwiek innego. Oni tak samo się uczą biegać, robią coraz lepsze dystanse, ale też są ogólnie sprawni.
Mhm.
Czołówka Polski też korzysta z pracy trenerów personalnych.
Mówimy o biegaczach.
Mówimy o biegaczach.
Dobra, ale to jest promil, tak?
Niestety.
Kowalski, taki Nowak, klasyczny biegacz, truchtacz. Czy on jest sprawny?
Nie. Nie zawiążę sobie sznurowadeł.
No właśnie i dla nich przebiegnięcie maratonu to będzie oznaka, że oni są sprawnymi. To często jest to niestety mylone.
Znaczy, dla mnie, znaczy, gdy byłem początkującym biegaczem, chciałem ukończyć jakiś tam dystans, to było fajne, tak? Bo przygotowałem się w pół roku do półmaratonu, po roku przebiegłem maraton.
Mhm.
Nic to nie zmieniło w moim życiu. Z wyjątkiem tam po prostu odhaczenia checkpointu, ok, checkpoint, odhaczyłem maraton, checkpoint, ukończyłem setkę, checkpoint, ukończyłem 200 km w bieganiu.
Mhm.
Generalnie nic się nie zmienia, nie licząc po prostu ilości kontuzji, która narasta w tym momencie z powodu braku ćwiczeń dodatkowych.
Mhm.
Ale jeśli chcemy uniknąć kontuzji, tak trzeba się zabrać za trening siłowy, trzeba zabrać się za motorykę, trzeba zabrać się za wzorce ruchowe i tego się nie ominie.
Czyli, zobaczcie, ja 10 lat temu przeszedłem dokładnie przez to samo, o czym powiedział Wiktor, czyli było check, check, check i kontuzja check, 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 check. Przechodzi przez to większość osób, ale niestety bardzo mało osób jest w stanie w pewnym momencie zrobić to, co my zrobiliśmy, czyli uświadomiliśmy sobie, że samo bieganie to niestety jest za mało, że musi dojść ten aspekt techniki, pracy nad wzmocnieniem swojego ciała, nad ogólną sprawnością i bez tego Bez tego uciekniecie albo w ultra, żeby po prostu przejść, albo uciekniecie w triatlon, albo uciekniecie w swimrun, który teraz jest popularny, gdzieś, gdzie tego biegania po prostu będzie mniej, gdzie będzie możliwość odciążenia naszych ścięgien i stawów. Jakbyś miał zachęcić takiego biegacza do pracy, jeżeli chodzi o pracę z ciężarami, z ciałem, to jakbyś wymienił takie główne benefity, bo nie czarujmy się, ich nie będzie widać od razu. To nie będzie tak, że ktoś przyjdzie raz w tygodniu przez miesiąc, dwa i on zobaczy efekt. On będzie widział efekty, za to to musi być coś, co będzie trwałe.
Najprostszymi rzeczami, którymi ja zaczynam pracę w ogóle z biegaczami, czy w ogóle ludźmi, tak? Zasiadałymi, którzy siedzą na stołku, pracują przy komputerze zamknięci. Zaczynamy od podstawowych wzorców ruchowych, tak? Czyli wzorzec chodu, raczkowanie, rocking, czyli kolana w górze, w jedną, w drugą stronę, chodzenie bokiem, żeby ustabilizować miednicę. Jeśli to już zrobicie, porozciągacie zginacz biodrowy, porozciągacie pośladek, otworzycie klatkę piersiową, to już to Wam pozwoli dużo lepiej biegać. To jak kiedyś tłumaczyłem moim podopiecznym, 2 razy w tygodniu rozciąganie godzinne nie da nam takiego benefitu, jeśli będziemy robić to w dzień w dzień po 8 minut, czy nawet 4 minuty dziennie porozciągać się, rano wstajesz, robić mobilizację, daje większy efekt niż 2 godziny pełnego rozciągania. Prosty przykład joga, tak? Masz powitanie słońca, wstajesz rano, robisz powitanie słońca. Wieczorem robisz to samo, masz rozciągnięty cały kręgosłup, zginacz biodrowy nie jest przypięty, pośladek jest rozciągnięty, klatka piersiowa otwarta, ręce pracują, głowa wyciągnięta, nie ma pozycji zapadniętej. To już jest benefitem. Jak do tego dołożymy ciężar, będzie kolejny benefit. Pamiętajmy o jednej rzeczy. Jeśli ja siedzę w tej pozycji 8 godzin, to teoretycznie jest tak, że powinien tyle samo siebie rozciągać, żeby wyjść na zero. Czyli to w tym momencie mam 1 do 1. Jeśli chcę w tym momencie zrobić progres, muszę dołożyć jakąś zmienną, czyli w tym wypadku ciężar. Jeśli dam ciężar, mogę skrócić czas rozciągania się bardzo mocno. Czyli po prostu kumulujemy za pomocą ciężaru nasze rozciąganie.
Okej. To ja dzięki, to mi tak od razu, żeby Was zachęcić do pewnej aktywności, o której Wiktor przed chwileczką powiedział. My się z Wiktorem właśnie zastanawialiśmy się, poznaliśmy się 2 czy 3 lata temu i nieważne, czy to 2 czy 3 lata temu, wydaje mi się, że 3, że to był początek pandemii, a nie 2.
Pandemii, tak.
I Wiktor pokazał nam online taki zestaw 8-9 minutowy, jeżeli chodzi o mobilność. Ja sobie wtedy każde to ćwiczenie Opisałem. I ja z moimi zawodnikami online na grupie patronów robię co poniedziałek od 3 lat i powiem tak, są to genialnie proste ćwiczenia. To nie jest tak, że ktoś nie będzie w stanie tych ćwiczeń zrobić. Może zrobić je nie tak dobrze, jak Wiktor pokazuje. Za to Wiktora znajdziecie w Wiktor Kawka,
Jest celem.
trening jest celem. Bardzo lubię to hasło. Na Instagramie i ten filmik jest podpięty. To powiem tak, warto po prostu sobie te ćwiczenia odpalać, robić je z Wiktorem, bo ja uwielbiam ten zestaw i nie ukrywam, że mam podokładanych kilka innych, tak żeby w 10 minut przed każdym treningiem, czy to biegowym, czy treningiem siłowym, zawsze go robię i wierzę, że jak zobaczycie sobie tą prostotę, to też zaczniecie po prostu te ćwiczenia wykonywać, a jak zaczniecie wykonywać je regularnie, to rzeczywiście zobaczycie po prostu taką większą sprawność,
Znaczy na pewno większe zakresy ruchowe.
większe zakresy, tak.
I to naprawdę nie jest jakiś tam szczyt możliwości. Oczywiście można udziwnić te ćwiczenia, bo czasami tak się zdarza. Wykonuję tę rozgrzewkę od 6-7 lat, w dzień w dzień i to poważnie musi coś być strasznego, żebym jej nie zrobił. Ale generalnie tak samo uczę moich podopiecznych. W dzień w dzień. Wstają rano, mają zrobić tą rozgrzewkę, ewentualnie później przed treningiem siłowym, jeśli robimy klatkę piersiową, robimy aktywację klatki piersiowej, jeśli robimy przysiady, aktywację bioder, jeśli chodzi o bieganie, tak samo aktywację bioder, pośladka, klatki piersiowej, przepony, ale generalnie ten trzon tej rozgrzewki jest umieszczony w przypiętym filmiku i minimalnie tam tylko zmiany poddane po prostu bój sprawdza się u większości ludzi.
Super. My tak moglibyśmy jeszcze mówić, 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 mówić. Wiktor, gdzie Cię można spotkać?
Najszybciej w Crossrage'u, tu aktualnie jestem cały czas, także jeśli potrzebujecie, piszcie śmiało, zapraszam czy na zajęcia, czy na konsultacje, także nie ma problemu większego.
Crossrage. Z Wiktorem pracowałem przez jakiś czas przed Mistrzostwami Polski. Super trener z otwartą głową, trener, który sam biegał, zajmuje się pracą z ruchem, czy to z ketlami, czy ze sztangą. Jest niewielu trenerów, którzy mają tak duże i bogate doświadczenie, jeżeli chodzi o podejście sportowe. Jeżeli jesteście z Łodzi, to naprawdę warto do Wiktora się udać. Prowadzisz zajęcia grupowe jakieś?
Tak, prowadzę we wtorki o 18:00 ketle i tam chwilę polecam to wszystko, ponieważ bardziej się wolę skupiać na pracy 1 na 1, ewentualne konsultacje.
To zapraszam i polecam bardzo, bardzo mocno i genialny człowiek. Poza tym, że Bardzo dobrym trenerem, to skromna osoba. Wiktor Kawka, bardzo dziękujemy i zostawcie jakiś ślad po sobie, łapka do góry, a jeżeli uznacie, że chociaż troszeczkę Was zmotywowaliśmy do tego, żeby codziennie przez te 7 minut, a ja w opisie tego odcinka podlinkuję w profil Wiktora, podlinkuję w to podpięty zestaw pracy nad mobilnością, tak to możemy powiedzieć, praca nad mobilnością.
Dziękuję.
Zróbcie, a my sprawdzimy po jakimś czasie, czy na profilu Wiktora pojawiło się więcej po prostu odsłon tego filmiku. Dzięki wielkie, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dzięki.
Działajcie, cześć.
Hej.